Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na porównanie Asusa Zenfone 3 oraz Sony Xperia XZ. Które urządzenie z tych dwóch lepiej sprawdzi się w codziennym użytkowaniu? Wszystkiego dowiecie się w tym porównaniu. Zacznijmy od obudowy. Już na pierwszy rzut oka widać, że te modele są całkowicie różne od siebie. Przede wszystkim patrząc na tył. W Xperii XZ mamy metal z wygrawerowanym logo Xperia i na dole jest tworzywo sztuczne. W przypadku Asusa mamy całkowicie tą tutaj pokrywę z tafli szkła oraz logo Asus jest tylko na dole, ale jest ono pod taflą szkła i nie wystaje tutaj całkowicie. Zacznijmy od obudowy i wykonania. Już na pierwszy rzut oka widać, że to są całkowicie dwa różnie wyglądające smartfony. Przede wszystkim też wykonanie jest inne, bo w Xperii XZ na tyle mamy metal, w przypadku Asusa jest to szkło. To, co już się na pewno rzuca też w oczy, to to, że mamy wystający aparat 16-megapikselowy tutaj w Asusie. W przypadku Xperii jest niewystający 23-megapikselowy aparat. W przypadku obu aparatów mamy tutaj laserowe autofokusy, dodatkowo Xperia ma podczerwień, która pozwala na lepsze odwzorowywanie kolorów i mamy tutaj pojedynczą diodę LED. W przypadku Asusa mamy tutaj aż potrójną diodę LED, więc lepiej możemy tutaj doświetlać nasze zdjęcia w nieco ciemniejszych warunkach oświetleniowych. Na przodzie mamy wyświetlacze, w obydwu przypadkach są to przekątna 5,2 cala i rozdzielczość Full HD. Nad nimi mamy aparaty, tutaj jest to 8 megapikseli, w przypadku Xperia jest to 13 megapikseli. Są też podstawowe czujniki, głośniki, a w przypadku Asusa jeszcze mamy klawisze dotykowe pod ekranem. Warto powiedzieć, że w Sony mamy głośniki stereo, głośnik mono natomiast jest w przypadku Asusa umieszczony na dole. Jak już przeszliśmy do dolnej krawędzi, to też tutaj zauważmy, że w obydwu przypadkach mamy mikrofony i porty USB typu C. Na lewej krawędzi w obydwu przypadkach mamy tacki na karty SIM oraz microSD. W przypadku Asusa jednak jest to ona wyciągana przy pomocy szpileczek. Od góry mamy tutaj złącza słuchawkowe oraz mikrofony, a na prawej krawędzi umieszczono klawisze zasilania w obydwu przypadkach. W przypadku Asusa jest to tylko zwykły przycisk. W przypadku Xperii mamy tutaj jeszcze wbudowany czytnik linii papilarnych. Czytnik linii papilarnych jest też obecny w przypadku Asusa, jest on umiejscowiony pod aparatem głównym na tyle urządzenia. Co jeszcze na lewej krawędzi znajdziemy? A przede wszystkim klawisze głośności oraz w przypadku Sony jest fizyczny spust migawki. Jak już tak omawiamy obudowę, to jeszcze można powiedzieć, że na pewno Asus jest dużo smuklejszy i to widać już na pierwszy rzut oka, natomiast Sony może pochwalić się wodoszczelnością, więc przypadkowe zachlapania na pewno nie uszkodzą naszego smartfona. Przejdźmy do systemów i przede wszystkim jak możemy uruchomić nasze, odblokować przede wszystkim może bardziej nasze smartfony. W obydwu przypadkach możemy użyć skanera odcisków palców. W przypadku Sony musimy najpierw jednak wcisnąć klawisz zasilania i dopiero nam się odblokowuje telefon. W przypadku Asusa wystarczy, że tylko dotkniemy tego czytnika i od razu nam się odblokuje smartfon.
Co do płynności tego odblokowywania i szybkości, to myślę, że to stoi na bardzo podobnym poziomie, no tylko tutaj wygoda w Asusie jest taka, że nie musimy wciskać żadnego przycisku, tylko od razu nam się telefon odblokowuje. A jakie systemy goszczą w tych urządzeniach? No w obydwu przypadkach jest to Android w wersji 6.0.1 Marshmallow z nakładkami producentów. Nakładka od Sony jest nieco uboższa, bo tutaj przede wszystkim są zmiany graficzne, jakieś tylko pojedyncze aplikacje się pojawiają. W przypadku Asusa jest to całkowicie przebudowana tutaj nakładka. Mamy tutaj sporo dodatków, takich jak na przykład, nie wiem, kreator audio, latarka, linijka laserowa, ale też na przykład motywy. Inny jest też pasek powiadomień, mamy tutaj dodatkowe opcje. Mamy też tryb obsługi jedną ręką, który możemy uruchomić po dwukrotnym naciśnięciu klawisza Home. Więc w kwestii użyteczności i funkcjonalności systemów to Asus stanowczo wygrywa. Co do płynności systemów to no bywa tutaj różnie. Sony działa nieco szybciej czasami, w tych bardziej wymagających aplikacjach przede wszystkim. Natomiast mam wrażenie, że Asus nieco lepiej radzi sobie z tymi mniej wymagającymi aplikacjami na dłuższą metę, szczególnie gdy są one otwarte dłużej w tle. To, co warto też powiedzieć, to to, że Asus w ogóle się nie grzeje, a w przypadku tego Sony to możemy powiedzieć, że no niestety przede wszystkim gdy gramy w jakieś gry, czy na przykład długo używamy aparatu, to telefon się dość mocno grzeje na tyle. Kilka słów o specyfikacji. W przypadku obu smartfonów mamy tutaj 3 GB pamięci RAM, różne są procesory. W przypadku Asusa jest to Snapdragon 625, a w przypadku Sony jest to Snapdragon 820, czyli dużo bardziej wydajna jednostka. Różnią się tutaj też akumulatory. W przypadku Sony mamy tutaj 2900 mAh, w Asusie jest to 2650 mAh. Przekłada to się na realny czas pracy w Sony około 5-6 godzin, w przypadku Asusa jest to 4-5 godzin na wyświetlaczu w takim samym trybie, czyli Wi-Fi lub transmisja danych oraz automatyczna jasność ekranu. Tak więc w kwestii baterii, no myślę, że Sony całkowicie tutaj wygrywa i nie ma tutaj do tego żadnych wątpliwości. Przejdźmy do aparatów. Obydwa smartfony są w stanie wykonać bardzo dobrej jakości zdjęcia, aczkolwiek mam wrażenie, że Sony jednak ma nieco lepsze kolory, bardziej cieplejsze, przede wszystkim dzięki zastosowaniu dodatkowego czujnika. W przypadku Asusa jednak muszę powiedzieć, że radzi on sobie o wiele lepiej w przypadku wykonywania zdjęć małych elementów, ponieważ no, wyostrzanie jest naprawdę tutaj na wysokim poziomie i możemy naprawdę bardzo, bardzo małe elementy wyostrzyć i są one bardzo szczegółowe. W przypadku Sony również możemy wyostrzyć małe elementy, ale na pewno nie aż tak małe jak w przypadku Asusa. Więc ogólnie mogę powiedzieć, że aparat w Sony wykonuje bardziej szczegółowe zdjęcia, bardziej nasycone kolory są, a Asus natomiast bardziej szczegółowe te mniejsze elementy uchwyca, więc tak prawdę mówiąc to wszystko zależy od Was, czego bardziej oczekujecie od aparatu w smartfonie. Aparaty frontowe są na bardzo podobnym poziomie, kąt soczewki jest bardzo podobny, jedynie mam wrażenie, że Asus ma nieco jaśniejsze te zdjęcia, natomiast Sony ma bardziej nasycone kolory i bardziej szczegółowe też zdjęcia na pewno.
Podsumowując, Sony Xperia XZ przede wszystkim charakteryzuje się lepszymi podzespołami, które przekładają się na troszeczkę płynniejsze działanie systemu. Aczkolwiek myślę, że Asus też bardzo płynnie działa i nie uświadczyłem jakichś większych spadków płynności. Jakie jeszcze inne znajdziemy różnice w tych urządzeniach? No przede wszystkim już na pierwszy rzut oka widzimy, że obudowa w Sony jest z metalu, a w Asusie mamy szkło. Poza tym skaner odcisków palców jest umieszczony na tyle w Asusie, a w przypadku Sony jest on w przycisku Home umieszczonym po boku urządzenia. Niestety w przypadku Sony musimy najpierw wcisnąć ten klawisz, żeby móc skorzystać z tego skanera. W przypadku Asusa od razu po dotknięciu tego skanera od razu nasz smartfon się odblokuje. Na korzyść Sony przemawia na pewno akumulator, który wytrzymuje aż 7 godzin na wyświetlaczu. Dodatkowo na przykład mamy wodoszczelną obudowę. Niestety ta obudowa dość często się grzeje nawet przy bardziej podstawowych funkcjach, czego nie uświadczymy na pewno w Asusie. Do zalet Asusa Zenfone 3 możemy zaliczyć chociażby potrójną diodę LED, w przypadku Sony jest to tylko jedna dioda. Poza tym system jest bardziej funkcjonalny, przede wszystkim mamy tutaj sporo ciekawych jakichś trybów, dodatków, jakichś aplikacji, chociażby jest to na przykład tryb obsługi jedną ręką, którego nie znajdziemy w przypadku Sony. Więc który smartfon, podsumowując już tak ostatecznie, jest lepszy? Myślę, że nie da się jednoznacznie tego stwierdzić, ale czemu? Tak więc podsumowując już ostatecznie, który smartfon jest lepszy, myślę, że nie da się tego jednoznacznie stwierdzić. Każdemu będą wady i zalety bardziej pasowały jednego urządzenia, drugim drugiego urządzenia i jednoznacznie na pewno tego stwierdzić się nie da, który smartfon jest lepszy. Mi osobiście bardziej do gustu przypadł Asus Zenfone 3, ale to jest tylko moje prywatne odczucie. A co wy myślicie o tych obydwu telefonach? Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Zachęcam Was również do zostawienia łapki w górę, zostawienia subskrypcji na kanale oraz do obserwowania mnie na portalach społecznościowych. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!